Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. No. Tak. Także jak widzicie, to jest FIFA piętnaście Ultimate Team. FIFA piętnaście Ultimate Team. Nareszcie sobie kupiłem, się cieszę mega. Y, tak, jak widzicie, nic nie zmieniam w tym składzie, to wszystko te trzy złote karty to za darmo dostałem. Y, No jak widzicie tutaj, y, po, dlaczego zrobiłem L P na P P, dałem tego złotego, no bo inaczej tak to o dziesięć spada z grania, a mi na tym zgraniu bardzo zależy i tutaj jak widzicie mam świetne lewe skrzydło. Yy, dobra, jak widzicie, bardzo dużo Hiszpanów dostałem, siedemdziesiąt cztery zgrania, yy, fajnie. Yy, tu jakiś Emenike, yy, wiadomo. No. Yy, tak, grałem jeden mecz tylko dlatego, że po prostu chciałem sobie przetestować. I pyk, gramy kolejne mecze. Nareszcie! Jestem mega podekscytowany tym, że mam FIFA piętnaście, bo no, super jest, fajnie. Uuuu. Tej obrony ma trochę na zgraniu, to w sumie tak jak ja. cztery jeden dwa jeden dwa. Mam nadzieję, że uda się. Dobra. Ale się pcho, ale się pcha, ale się pcha. O nie, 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 dawaj bramkarz, dobrze. Co? Nie! Jak? Kiedy? Dlaczego? Po co? Ale od kiedy? Co ja mu zrobiłem? Mm. Oh! Oh! Oh. No, jak widzieliście, mam y, nazwa mojego składu to jest Ziemniak z Beki. Co prawda w FIFA World się tak nie nazywam, ale y, jest to moja stara nazwa z FIFA trzynaście, bo FIFA czternaście nie miałem, y, bo nie miałem po prostu i to było dośrodkowanie takie. I postanowiłem, że do niej wrócę, bo no, fajna jest, według mnie lepsza od jakiejś Selfie City, bo no, tak, dobra. A tutaj jest szansa na pierwszego gola, jeju, za mocno zdecydowanie. Ale jednak! Navarro, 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 Navarro! Troszeczkę minimalnie, bardzo niecelnie! A. Nie! Nie! Dobrze! Weszło! Nie! Kurde, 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 kurde! Kurde, pierwsza stracona bramka w FIFA piętnaście Ultimate Team, ponieważ pierwszy mecz, który grałem, skończył się zero zero albo jeden jeden, nie pamiętam, nieważne. Ale... No, no kurde, no.
Patrzcie, a on ruletę zrobi. Patrzcie, jak, jak, jak biegnie, jaki kick of glitch, nie? No i gówno. Dobrze, sol, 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 sol! No jak ty podkręcasz tą piłkę za mocno, kurde! A. Nie, no co ty zrobiłeś? Nie. Jezu. Trzeba spokojnie. Tak jak w FIFA World. To, to, no w każdej grze to trzeba na spokój. O, tak. No i jest. I jest jeden jeden, tak! Spokój zawsze działa. Dziwko. No nie, no nie. Spalony, dobrze. Na razie jest jeden jeden, więc jest w porządku. Jest w porządku. Co tam na ofensywny, a co? Jolo, jakby to powiedział ktoś. Jakiś człowiek jakby to powiedział. Dobra, dawaj go. Dawaj go! Dawaj, ciś go! Ciś! Dawaj, wyjdź, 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 wyjdź! wyjdź. O, a, a! Co to było? O, jaka bramka, kurde, czemu tak on mi to strzelił? Ja myślałem, że to wyjdzie, jakie emocje! Kurde. Tak mi spadł. Ja pierdzielę, ładna bramka, ja myślałem, że to już wyjdzie. Kurde. Przywarcił. No i koniec pierwszej połowy zakończony dwa do jednego. Mniejsze posiadanie piłki. Więcej strzałów i jeden celny, tylko ojej, o wiele słabszy. Dobra, nieważne teraz. Ach, ach, ach. A, pięknie zablokowany. Ajajajaj, no kurde. Come on. Dobrze. Sol. Idioty. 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 <laughs> Co? Myślałem, że to wejdzie. Fajnie, jakby takie, takie okienko właśnie. Szkoda. Nie! Kurde! O ja pierdzielę. Dlaczego? Dlaczego no? O kurde! No, to, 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 to musi być. Jest! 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 trzy dwa! trzy dwa! Wracamy do gry. Jest! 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 Dobrze, no dawaj! Dawaj, idioty, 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 idioty. O której?
Jest! Proszę was. Ale atak. Pierwsza przegrana! <laughs> Dlaczego? Pierwszy mecz na nagraniu i pierwsza przegrana. To pokazuje, jakim ja jestem skillem.
The game thanking the supporters for the excitement.
I oplułem monitor. Kurde! Jestem wkurzony. Naprawdę Derley hat-trick! Jednym zawodnikiem cały czas strzela, no kurde. To jakiś strzał w ogóle. Dupy. No, no nic dziwnego, że Derley. Kurde. Wszyscy chyba na obiedzie są. Się głową. Turko. Come on, no szukajcie mi tego. Spadł mi spadł, wszystko, kurde. Spadł nie znajdzie. No dawaj, wyszukuj, wyszukuj, wyszukuj. Nie będę cały dzień czekał. Dawaj, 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 dawaj. Zaraz chyba sobie pizzę zamówię. No i nie nagram odcinka. Życzliwa FIFA nie, nie pozwala na to po prostu. Bo Dawid Villa tutaj już, wiecie, coś tam sobie kupuje. Tutaj na lewym skrzydle jakaś tam Argentyna. Ale nie, to chyba nic nie kupił. Pewnie tylko Villę kupił. Nie wiem, tak mi się wydaje. Nieważne. I mam nadzieję, że uda nam się wygrać to spotkanie. Zmieniłem tam pozycję kilka tych tych, że Hiszpanie poszli na... Dziecioti, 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 kurde! Prawie, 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 już było blisko, ale no już jakaś akcja była stworzona, więc... O, było blisko. Ogólnie sorry za telefon, mogłem wyciszyć go, ale co tam? I karny! No, no to mi się podoba. Ktoś jeszcze dostanie jakąś karteczkę? O, coś tam chyba pokazał trener. Sędzia raczej. No, chyba żółta była tylko. Dobra, tutaj moonwalk. O nie, czerwona jest kartka. No spoko, okej, czerwona kartka dla przeciwnika. I kapitan będzie wykonywał. Kto wykona? Yy... Nie ten. Gigiotti niech wykona. Albo nie, o, Gigiotti nie, Gigiotti nie. Dobra, niech będzie on.
No. Dobrze, udało się. Może nie było jakieś świetne, ale ważne, że jeden do zera. Rage quit? Nie, pewnie zmienia tego zawodnika. Ale już, kurde, już myślałem. No dawaj, dawaj, dawaj. No i mamy dwa zero. No, w końcu jakiś mecz. W końcu jakiś mecz. Co prawda przeciwnik gra w dziesiątkę, ale w końcu czuję się pewniej. Gigiotti, Gigiotti już ma dwa gole na swoim koncie. Jest szansa na hat-trick. Ojejku, tutaj wyprowadza kick-off glitcha, ale mu się to nie udało. Słabo trochę. Ale czyżby... Jest! trzy zero! Jest! I kto? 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 Gigiotti? Ten mecz jest naprawdę ładny. Jest piękny. Co prawda dwa gole z główki, jeden z karnego, ale to nie jest FIFA czternaście. To jest aż taka łatwa. Sol, okej. Ofensywny nie jest słabe wcale, no i jest już trzy jeden. Pierwsza odzyskana bramka przez przeciwnika. No nie, będzie sweaty, będzie sweaty. Ale dlaczego? Przecież to był chamski. Bez jednej bramki, którą zaraz odzyska. No ale bramkarz jednak się starał. Nie. Teraz jego karny. Dobra, to się w lewo. Stał w miejscu i się... Oj, kurde. A, a było... Było trzy zero. I nagle zamieniło się to w trzy trzy. Że Jacciarini, nie wiem jak on się nazywa dokładnie, ale wiem, że to będzie bramka. Jest! cztery trzy. Kolejna bramka z główki, żadna jeszcze z nogi nie padła. Mam to gdzieś. Gol to gol. O nie, Villa wyprowadza kontrę. Lekko wyjdę bramkarzem, albo mocno z całej siły. Nie trafia. No nie, no i Villa kolejna. Po co ja tak...
Ale naprawdę nie, nie mógł się... Nie mógł zrobić... Nie mógł się rzucić w boczek. No, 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 no dobra, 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 dobra. Sweaty, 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 sorry. So, sorry. Ale przynajmniej z nogi. No nie gadać, że mi kick-off glitcha zrobi. No. Co to za kisiel? Nie ma, nie ma, no łap to bramkarz! Nie brawo, nie brawo, nie brawo, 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 brawo. O nie, jeszcze bramkarze. Dobrze! Ach. Strzelaj! Strzelaj! Jest! Pierwsza wygrana! pięć do czterech! dziewięć bramek w tym spotkaniu.
Ladies and gentlemen, it's been a cracking game of football.
Niesamowite emocje.
Now let's all enjoy it safely on the enjoy.
Kurde, tak się spociłem, tak mi serce wo- woli. O, ha, ha, ha! I to ja rozumiem. No. I pierwsza wygrana, czterysta dziewięćdziesiąt cztery monety. Jest. Patrzcie. Dobra, kupię sobie boosta do monet. No, cztery cztery. Pierwszy fajny, dobry zawodnik. I mam nadzieję, że poprowadzi nasz skład w tym meczu do zwycięstwa. I uwaga. Anu del, del Moral. No, tutaj ma Argen... O, on tutaj ma z kolei dużo Argentyńczyków. I ma pięćdziesiąt cztery zgrania. O, i ma fajnego menedżera w okularkach. Jej! I Martinez, pierwsza bramka w czwartej minucie. Dobra, tak serio to. Martinez strzelił pierwszą bramkę w czwartej minucie. Jest jeden do zera, więc jak na razie się cieszę, tylko szkoda, że jakiś slow motion. No niestety, na szczęście nie ma gola, cieszymy się wszyscy, jej, nie ma gola, woo! Dobra, teraz przeciwnik do środka, do, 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 do środka, dobrze, dobrze, dobrze. Kar nie, nie ma karnego, nie ma karnego, dobrze. Dawaj, Marti, Marti. Dobrze, Martinez leci, biegnie. Staram się.
Dobra, teraz zrobimy o tak. Nie? No kurde. Chciałem zrobić taki fajny rajd, nie? Kurde, laguje. Bardzo. Nie wiem dlaczego. Czyżby komputer już nie wytrzymywał ze względu na takie długie nagranie, czy co? Ale bramkarz broni świetnie. Sol sobie poradzi. Nie por... Ajajaj. Myślałem, że taki fajny wolej wejdzie, ale niestety nie wszedł. No dlaczego? Ale cham. Czy tak? Nie. Ale wygrałem. Proszę, nie. Dlaczego? Nie wiem, czy to przez serwery jej, bo nie było później, nie było żadne praktycznie. Jest! jeden zero. Chyba. Chyba wygrałem. Jest! Dziękuję. Dziękuję. E A. Dziękuję E A. Ech. Ale się zestresowałem, powiem ci. Dobra. Tak więc to było na tyle. Dzięki wam za oglądanie. Cześć.